Dobra, kamera już nagrywa, możesz ją wyciągnąć sobie dalej przed siebie, żeby cię ładnie ujmowała i możesz do niej opowiadać, co tam się dzieje.
No siema.
<laughs> Masakra.
No masakra. Masakra jak zwykle i tak dalej, no.
Na co się pisze, nie?
Na co ja się piszę?
Możesz pokazać kamerą sobie w dół widoki, jak to wygląda.
A. No najlepiej nie patrzeć w dół.
No, ty nie patrz, kamera niech się spojrzy.
Dobra.
<laughs> Dobra, wyciągnij kamerę przed sobą tam, wprost, tu, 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 o, tak, idealnie.
Wow.
Pamiętaj, że żadnych gwałtownych ruchów, wszystko na moje komendy, krok po kroku. Na razie, nie, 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 na razie cię ustawimy.
A ty mnie wypychasz?
Dołóż sobie drugą rękę do kamery. Ja cię trzymam, więc jeszcze nie lecisz, spokojnie.
No.
Trochę wyżej kamera. Ustawię. O, super. Dobra, to jeszcze kogoś chcę pozdrowić szybko?
Nie wiem.
<laughs> Ciężko jest w ogóle to zebrać myśli, nie?
A to mam się przechylić naprzód, tak?
Tak, przypomnę ci, jak zacznę odliczać, pamiętaj, żeby już niczego tu nie łapać, po prostu się przechylasz całym ciałem do przodu, na prostych nogach.
No to będzie... To ja oglądałem dużo filmów, także będę starał się to zrobić, nie?
Najlepiej <laughs> zrób to szybko. To co, będziemy działać? Działamy, nie? Okej, 3, 2, 1, bungee!
Bungee. Zajebiście. Zajebiście.
Okej, głowa do klatki piersiowej od razu. No i witamy. Możesz puścić.
O Jezu.